Kiedyś byłem smutny. Teraz jestem wesoły, bo robię zakupy na wojanshop.pl. Mordeczko, polecam! Wojanshop.pl, świetny sklep, fajne rzeczy i ogólnie jest super. No. Koniec reklamy! Siemano klono, z tej strony Wojan i dzisiaj znowu będziemy kraść i rozwalać rzeczy. Oh yeah! Jak ja lubię w to grać. Dobra, mamy do zwinięcia kilka ciekawych rzeczy. Między innymi tutaj, o patrzcie, w tym tutaj hangarze dziwnym jest coś ciekawego i zaraz sprawdzimy, co to takiego, ale najpierw trzeba będzie sobie ustawić całą drogę do tych wszystkich rzeczy, ponieważ no będzie problem, jak włączy się alarm, no to zacznie nas gonić policja i będzie lipa, więc musimy to ogarnąć w taki sposób, żeby tutaj jak najszybciej ukraść te rzeczy. Więc ja sobie teraz zrobię tutaj takie przejście. O, patrzcie. Nauczyłem się już korzystać z tych desek tak idealnie, widzicie? Wchodzimy na górę. O, i elo. Tutaj jest rzecz, którą potrzebujemy. Okej. Będziemy mogli ją zabrać. Ojejku, jejku, nie, nie, nie. Ojejku. Wow, myślałem, że jak to rozwalę, to już będzie koniec, nie? Ale dobra. Dobra, to możemy zabrać. Okej, no słuchajcie, w takim razie tą rzecz mamy już przygotowaną. Tutaj jest kolejna rzecz, którą musimy skołować. Patrzcie, na tamtym promie, takim dziwnym. Więc sobie ją przygotujmy. Tylko teraz ten prom muszę przenieść do jakiegoś miejsca, w którym, wiecie, będę w stanie to właśnie przenieść. Więc czekajcie, weźmiemy sobie to coś, o tutaj tą łódeczkę. I słuchajcie, ojejku! Co się dzieje, co ja tą łódką robię? Rozwalę tu całe rusztowanie, da się? <gasps> Pana to, jak to rozwalam. Pana to, elo! Zatapiam to rusztowanie. Nara! Rusztowanie. <laughs> Nie ma już rusztowania, pięknie, Wojtek totalnie je rozwalił. <laughs> Nie, no to jest najlepsza gra na świecie. Najlepsza gra, w której można wszystko niszczyć, co tylko chcesz. Wszyściutko. Dobra, weźmy zatem, a nie, czekaj, czekaj. Źle to robię. Ja powinienem ten odbiornik, to coś, co tutaj jest, przenieść do mojej łódki, a moja łódka jest przecież po drugiej stronie zupełnie, co nie? Moja łódka jest w tym tutaj miejscu. O, czyli muszę całą wyspę tutaj naokoło przepłynąć, żeby to coś tam zawieźć, co nie? Dobra, zabieramy się do roboty, moi drodzy. Próbujemy to przepchnąć w taki normalny sposób. Najbardziej normalny ze wszystkich, czyli po prostu walniemy tutaj w przód i zaczniemy to pchać. Uwaga. Okej. I pchamy! I płyniemy, widzicie? Działa! I mogę nawet z tym skręcać. Ej, a co by się stało, gdybym wypłynął tam daleko na morze? O, to trzeba będzie kiedyś sprawdzić, co nie? Dobra, płyniemy w takim razie. Ej, to działa, ten plan działa, widzicie? Możemy spokojnie to przeciągnąć do naszej łódeczki. Przez to zaoszczędzimy już czas, ponieważ jak wiecie, no mamy tylko 60 sekund na zwinięcie wszystkich rzeczy. Więc no będzie to problematyczne, ale mam nadzieję, że nam się uda. Kolejne rzeczy też są całkiem daleko oddalone, więc do tego trzeba będzie już autko jakieś ogarnąć.
Okej, jak widzicie, podpłynąłem tą łódeczką tutaj i powiem wam, no mój prom jest praktycznie cały zniszczony. Ja nie mogę, jeszcze tutaj walnąłem w niego. <laughs> To jest łódeczka, do której musimy to zawieźć. Ej, lol, mi cały czas coś tutaj odpada od środka. A właśnie, ja mogę taką perspektywę też mieć. Ja nie mogę, ale taka perspektywa jest jakaś zbagowana. Dobra, przepchniemy teraz to tutaj, patrzcie na to. BOOM! Ojejku, co ja zrobiłem? O nie! Ja już mam kompletnie zniszczony ten mój prom tutaj. <laughs> Patrzcie, on jest w połowie. Czy on się zatopi? Nie, dobra, póki co pływa. Nie wiem, jakim cudem on jeszcze się nie zatopił. Nie mogę, nawet nim nie mogę skręcać, co nie? Ja, ale to jest dziwne. Dobra, wypłyń, wypłyń, okej. I tak, rozwalamy to. Tego nie chcemy. O właśnie, rozwalamy to, pięknie. Musimy to pokonać normalnie, przepłynąć tutaj. Tutaj w ogóle mamy jakąś łódeczkę i chciałbym sprawdzić, czy mogę przesuwać na przykład tą moją tutaj łódkę, widzicie? Ale ta łódka jest szybka. Wow, tą łódką szczerze można coś wymyślić. Dobra, czekajcie, quick save zrobimy, dobra, i sprawdzimy, czy można... Nie mogę popchnąć. O lol! O nie! Moja łódka już... <laughs> Aha, zatopiłem tą łódkę, patrzcie na to, zatopiłem. Dobrze, zrobiłem quick save, zrobimy teraz quick load i mamy łódkę sprawną, a tak byśmy mieli niesprawną. A do czego nam ta łódka jest potrzebna? Słuchajcie, łódka nam jest potrzebna, ponieważ kolejne rzeczy, które musimy stąd zabrać. Ojejku, jak ona szybko pływa. Są tutaj! Patrzcie, tutaj jest jedna rzecz. Zaraz ją ogarniemy. Tylko najpierw, o, muszę zaparkować tutaj tą łódką. Dobra. I czekaj, teraz pytanie. Muszę nią zaparkować w taki sposób, żeby jak najszybciej z niej skorzystać, co nie? Okej. Jest gitara, dobra. Tam mamy czujnik, tutaj mamy czujnik. Jeszcze w jednym miejscu mamy czujnik. O, tam mamy czujnik, dobra. Sprawdźmy ten tutaj czujnik. Okej, tutaj jest. Ja nie mogę, jakie to jest trudne do ogarnięcia wszystko. Tego nie rozwalę, a czekaj. Oho! Wow! Elo! <laughs> Zrobiłem sobie wyjście już. Dobra, w takim razie tak. Kiedy to zabierzemy, włączy się alarm. 60 sekund będziemy mieli na ucieczkę. Więc teraz walnę tutaj deseczkę. Okej, deseczka jest i kolejna deseczka tutaj. O. O. O! Będę mógł to zabrać od razu i uciec. A ucieknę tą tutaj stroną. Ej, to jest całkiem realne. Wow.
Shotgun jest kozacki. Dobra, i tutaj prosto do łódeczki wskoczę, więc jeszcze troszeczkę tą łódeczkę przeniosę w inne miejsce. Jaka ona jest szybka. Dobra, z tą łóżeczką jest realne zrobienie tej misji. O ja. O ja. Dobra. Teraz ładnie trzeba tutaj to wykierować. Normalnie, Wojtek parkuje łódeczką. Kozacko. Dobra. Zaparkowana łódeczka jest gotowa. O nie, wyjdź, okej. Wyszedłem. Przez to nie mogę przeskoczyć, naprawdę? Dobra, trzeba będzie zniszczyć tą bramę, bo ta brama nam przeszkadza. Dobra, tutaj jest kolejna rzecz, bardzo też cenna. Musimy stąd zabrać kolejne. Tylko nie wiem, jak właśnie stąd mam to zabrać, to jest pytanie. Dobra, wykorzystam do tego nasz tutaj podnośnik i rozwalę tą bramę tutaj. O, widzicie? Ta brama tutaj będzie rozwalona. Uwaga. Cyk. No i pięknie, rozwalona. Dobra. Ojku, ja tą bramę ciągnę za sobą. Idziemy teraz sprawdzić, w którym miejscu jest kolejna rzecz, którą musimy ukraść. Okej, z tego co widzę, ta rzecz jest gdzieś tutaj. Wysoko chyba, na jakimś tam piętrze. Dobra, więc teraz się dostaniemy tutaj. O, ja cię kręcę, patrzcie na to. Dobra, obniżę ten chwytak. Ja nie mogę! Ej, ja się na to nie dostanę tutaj, co nie? Ale lipa. Jak ja mam się tutaj dostać? Jak ja mam się tutaj dostać? A czekaj, mogę zrobić takie deseczki, żeby wjechać po tym? Patrzcie, jedna deseczka. Okej. O nie, jakaś krzywa, ale dobra, będzie okej. I druga deseczka. Czemu druga jest dłuższa? Dziwne, dobra. I co, wjadę po tym? O nie, ja to... O, wjechałem jakoś! Nie całkowicie, ale prawie. Dobra, jakbym wziął rozpęd. O, to jest plan. Ojejku, całe drzewo do wody dałem. Ech, nie mogę z rozpędem. Nie dostanę się tam. Ajajaj. Dobra, patrzcie, tutaj jest ta rzecz, którą musimy ukraść. Ojej, nie, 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 co ja zrobiłem? Pff. <laughs> Zepsułem już. Okej. Muszę teraz coś jakoś to wykminić. Ej, ale... A czekaj, a to mogę zabrać? To ogromne coś, mogę to zabrać ze sobą? Czekaj, chwycić tego nie mogę. Ej, ale to jest ciekawe, słuchajcie, bo mógłbym spróbować zabrać całe to. Nie wiem, czy to by wyszło. Dobra, zróbmy teraz tutaj dynamit. Najpierw quick save, ok. I teraz patrzcie, rzucimy dynamit. Gdzie jest dynamit? Ok, tutaj. Ojejku, dobrze, quick save zrobiłem. Ja nie mogę, już czas leci. Okej. O nie, co tutaj jest? Nie mogę przez to przejść. Dobra, quick load. Co ja zrobiłem, nie? Jak to rozwaliłem. Dobra, spokojnie, spokojnie, jakoś to opanujemy.
Weźmy to tutaj, okej. I walnijmy bombkę tutaj. O nie, no ta bombka jest do niczego! Okej. Teraz jest chyba dobre. O nie, jeszcze tutaj coś takiego. Jak ja to mam rozwalić? O, dobrze. Spadło. Okej. Okej, jeszcze rzucę tutaj jedną bombkę. Bum! O, jakie to fajne. Jakie to fajne te bombki, dobra. Cyk, bombki mamy. Jeszcze tutaj jedną rzucę. <laughs> O nie, no. Celowanie z tych bombek jest do niczego. Ale mogę tutaj, patrzcie, to rozwalić w ten sposób. Wow, patrzcie na to, co tutaj się dzieje. Ojejku, to auto skakało tak śmiesznie, patrzcie. Tutaj sobie zrobię. Ej, no widzicie, skacze to auto jakoś dziwnie. Co jest grane? Co ono robi? Ogarnij się! Zaraz mi deskę tutaj zepsu... No co ty robisz? Czemu to auto skacze? Okej, nie ogarniam tego auta. No ja teraz nic nie robię. Dobra, przestałeś? Autko przestałeś? Okej, zrobiłem taki parkour tutaj, widzicie? Patrzcie. Bum, tutaj, tutaj na górę. Oj, tutaj też muszę zrobić chyba. Dobra, szybko na górę, tutaj też na górę. Tutaj, okej, i taki parkurek. I wtedy będę mógł to zabrać. Jak to zabiorę, tutaj będzie autko, tym autkiem się przetransportuję tam. Okej, plan jest idealny. Wydaje mi się, że możemy już przystąpić do działania i sprawdzimy właściwie, ile czasu mi to wszystko zajmie. Bo to jest najciekawsze teraz. Dobra, tutaj jest jakby co autko, więc tym autkiem będziemy uciekać od razu. To autko trzeba przenieść bardziej w tym miejscu. Okej. Coś takiego. Nie no, 60 sekund, coś czuję, że możemy nie zdążyć. Nie wiem, mam takie wrażenie, że nie będzie kolorowo. Okej, quick load, quick save i uwaga. Dobra, raz się żyje, co nie? Raz złodziej żyje. Wchodzimy, jedziemy szybciutko, jadu, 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 jadu. Nie mogę auto rozwalić, okej. Mamy teraz, wchodzimy po tych deskach. No, dalej, okej. No nie, wchodzenie po deskach, parkour mi nie wyszedł. Jak zwykle mi parkour nie wyszedł. Ale ile mamy realnie czasu? Ja muszę to sprawdzić. Okej, teraz patrzcie, teraz mi wyszło, kiedy nie mam już czasu. Okej, to jest dopiero druga rzecz. I wtedy bym zabrał auto. Autem wycofał. Cyk, jechał tutaj. Okej, to jest realne. Tylko tam straciłem dużo czasu. Dobra, próbujemy teraz. Ja nie mogę, powiem wam. Ta gra robi się coraz bardziej skomplikowana. Ja nie wiem, czy ja ją na pewno dobrze przechodzę. Może są jakieś inne sposoby, nie wiem. Wydaje mi się to wszystko takie pogmatwane. Ale pa, idealnie, idealnie, dobra. Teraz tutaj na górę. No nie, znowu straciłem czas na tą górę. Okej. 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 Dobra, zabrałem. Idziemy szybko do autka, 30 kilka sekund. 35 sekund. Podjeżdżamy tu. Jedziemy, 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 jedziemy.
No, wyłaź z tego auta. 20 sekund. Teraz szybko po tych. Do łódeczki. Ej, słuchajcie! Mamy jeszcze sporo czasu. Ojku, ta łódka jest rozwalona. Okej. I zrobimy to! Zrobimy to! Jest! Udało nam się to przejść! Ej, ale ja myślałem, że nam się nie uda, nie? Szczerze myślałem, że nam się nie uda. Ale super, dobra, misja pokonana! Wow! O, jest dobrze, moi drodzy widzowie, jesteśmy znowu u nas w domku, tutaj newsy mamy. Jakie newsy? Co się znowu stało? Co się stało? Ojejku, zostało okradzione coś. O, kto to zrobił? Kto to zrobił? Gadaj. Panie Wojanie, pan okradł coś tam, jakiś sklep, co jest grane? Dobra, mamy komputer. O, tylko komputera nie mogę zniszczyć w sumie. Dobra, sprawdźmy, co my tutaj mamy. Mamy jeszcze drugą misję, więc przejdźmy sobie w sumie tą drugą misję. Okej. To jest też w tym porcie ta misja. Oj, oj, oj. Okej, musimy 4 obrazy skołować i uważać, żeby nie włączył się ogień, alarm ogniowy. O nie, pada deszcz tutaj, lipa. Jakie to są odległości ogromne. Jak ja te odległości mam pokonać niby, co? Dobra, będę musiał łódką pokonać. Nie ma innej opcji. Ej, ale to jest nierealne, słuchajcie, żebym ja to pokonał. Ja nie mogę. Wow, co to było? Ej, piorun walnął w drzewo. Widzieliście to? O nie, kolejny piorun walnął w drzewo, co? Co tu się odwala, ludzie? Ej, jakie grube rzeczy. Nie, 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 ja już się boję. Co, w co teraz walnął piorun? W dom? Ej, czekaj, czy tutaj się zaczyna palić? Pali się! Oh boy! O nie! A tutaj przecież jest jakaś jedna z tych rzeczy. Bardzo niedobrze. Ale przecież jak ja ukradnę to coś. Fire alert. Niedobrze. Niedobrze. O nie, no dostań się tutaj, dostań się. Mam nadzieję, że jak ukradnę tą rzecz, to nie włączy się alarm, bo wtedy to będzie nierealne. Gdzie jest ta rzecz? O, mogę zabrać! Ej, mam pomysł, przecież ja mam ten. Gdzie tutaj jest? Gdzie to? O, dobra. Naprawiamy ogień! <laughs> Naprawiamy ogień! Patrzcie! Widzicie, jak to działa? Widzicie? Widzicie, jak to działa? O nie, ja ginę. Nie, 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 nie. Ja mam gaśnicę, więc gaśnica wszystko opanuje. Okej, już wiem, co musimy robić. Już wiem, co musimy robić. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Ogień opanowany. Ogień opanowany.
Jeszcze tutaj, dobra. Jeszcze tu coś? Dobra, jest gitara. Ej, czyli dobrze, bo nie mamy czasu, który nas goni, co nie? Możemy tutaj spokojnie kraść i nie mamy tych 60 sekund. Podoba mi się już ta misja, bo ja najbardziej nie lubię właśnie tych 60 sekund, które mamy określony czas na złodziejstwo. Dobra. O nie. Znowu walnął piorun, mam nadzieję, że nie w ten magazyn. Ojejku, w coś innego, dobra. Chodzimy tutaj. O nie, tego nie zepsuję. Dalej, szybko, szybko, szybko. Coś znowu zaczęło się palić. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ojejku. Przestań, przestań, przestań się palić, przestań się palić, przestań się palić. Już dobrze, już dobrze. Już dobrze. O, tutaj jest obraz. Okej, zabieraj ten obraz, okej. Okej, przestań płonąć! Przestań płonąć! Jejku, ogień, ale denerwujesz. Gdzie jeszcze płonie? Tutaj? Gdzieś jeszcze? Tutaj? Wszędzie płonie, ludzie! To jest jakaś masakra, to jest trudna misja. Okej, ale przynajmniej coś innego, co nie? Bo już miałem dość tych alarmów 60-sekundowych. Ja nie mogę. Koniec, koniec. Przestań płonąć. Przestań płonąć. Przestań płonąć. Ja to nie chcę przestać płonąć, a ja nie mogę tam się dostać. O, przestało płonąć, dobra. Biegniemy, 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 biegniemy. Co to i było? Już się bałem, że ogień. Dobra, koniec ognia. O, to coś cennego tutaj było. 80 dolarów, dzięki bardzo. Dobra, cyk do tyłu. I płyniemy dalej, płyniemy dalej. O nie, tylko żeby teraz piorun nie walnął w coś tutaj. Dobra. Teraz płyniemy do miejsca tutaj przy tym porcie. Ej, ale okej, jest zachowana normalnie, wszystko dobrze. Chyba w tym domu jest kolejna rzecz, czekaj. Tak, w tym domu, dokładnie w tym miejscu. Jejku, i teraz walnie piorun pewnie, co nie? Na pewno walnie. Walnął piorun, walnął piorun. Okej. Przestań płonąć, przestań płonąć, przestań płonąć. Musimy ogień zdusić w zarodku. Widzicie? Zdusiliśmy. Zdusiliśmy lamusa. Okej, zabrałem coś znowu cennego. Gdzie jest ten obraz? Okej, gdzieś do góry. Okej, czekaj. Okej, wchodzimy na górę. Wow! Przestań płonąć! Ale się przestraszyłem! Tak nagle. Tak nagle to się stało. Dobra, dobra, koniec, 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 koniec. Co jest grane? Ojejku, tutaj pełno ognia. Koniec, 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 koniec ognia. Koniec ognia, nikt cię nie lubi ogień. Nikt cię nie lubi. Gdzieś jeszcze? Tutaj! Dobrze, że przynajmniej gaśnica się nie kończy, co nie? Okej, ogień ugaszony. Quick save, bo tu zaraz jak walnie kolejny jakaś burza, to będzie lipa, nie? Gdzieś w tym miejscu jest obraz, patrzcie. O, tam na górze, naprawdę na samej górze? Nie mogło to być gdzieś tutaj niżej. Jejku, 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 tylko żeby nic nie walnęło. Jak ja mam się tam dostać? Dobra, muszę chyba z desek skorzystać. Dobra, jedna deska.
Nie mogę sięgnąć. Druga deska. Okej, wchodzimy na górę. Jesteśmy. Okej. Otwieramy tutaj przejście. To jest tutaj, patrzcie. Mam. Okej, zabrałem też coś innego jeszcze cennego. Okej, quick save. Bo tutaj już mamy 3 obrazy skołowane. Więc chcielibyśmy... Ojejku, już walnęło od razu! What? Nie! Podwójnie. Nic nie widzę. O nie! Co jest grane? O! Wrzuciłem ogień do wody, widzicie? Nie, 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 nie. Dostań się tam, jak ja mam się tutaj dostać? To jest niemożliwe. Okej. Dobrze, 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 ugasimy to, ugasimy. Chyba. Tutaj ugasiliśmy. <gasps> Cały ten tutaj dom! Nie, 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 nie. Nie, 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 dalej, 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 przestań, przestań, przestań płonąć, przestań. Proszę, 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 proszę. Proszę, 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 przestań, przestań! Już dalej tak blisko. Mamy ostatni do skradnięcia obraz normalnie i będzie wszystko gitara. Ale nie, to zaczęło się tak mocno palić, że to wymyka się spod kontroli. Oj, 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 oj. Jak ja mam się tutaj dostać teraz? Ech. Ja nie mogę na to wskoczyć nawet. Dobra, koniec. Misja niestety niedobra. Quick load musimy zrobić i jakoś wymyślić, jak to naprawić tam. Dobra. Idziemy do łódeczki. Tutaj była nasza łódeczka. Nasza łódeczka zawsze nam ratowała tyłek, więc wlatujemy do łódeczki. I teraz czekajcie. Ile mamy czasu? Okej, tutaj jest nasz bus. Wystarczy, że po prostu quick save. Dobra. I tak, zabieramy stąd obraz. Ja nie mogę, walnęło. Okej, zabrałem. Zabrałem ostatni obraz. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Dobra, tutaj jest wyjście. Już nie gaszę tego alarmu, nie gaszę. Nie gaszę, tylko płynę od razu. Ja nie mogę, ta łódka się zaraz rozwali. Tak jak wtedy. Patrzcie, ona ledwo żyje. O nie! Ale dobra, jak się włączy alarm, to i tak mamy 60 sekund na ucieczkę, co nie? Dobra. Uciekamy, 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 uciekamy. Damy radę! Ej! Wreszcie jakaś prostsza misja, słuchajcie, bo tamte to już były trudne. Dobra. Jest! Udało nam się! Skołowaliśmy, zapobiegliśmy. Wiecie, skończył się ten ogień. Dzięki bardzo za oglądanie. Wbijajcie na wojanshop.pl, pierwsza linka w opisie. No i trzymajcie się. Ej, co jest? Crook? You reach a new rank? Tool has been delivered. Okej, nową rzecz mamy. Co to za nowa rzecz? Uuu. Co to? Ej, możemy strzelać normalnie teraz. Pu, pu, pu. Ale do kogo mamy strzelać? Będziemy strzelać w tej grze do ludzi, czy co? Aż nie wiem normalnie, teraz się zdziwiłem. Okej, mamy broń. Możemy chyba z niej strzelać do ludzi. Ej, ale ciekawe. Dobra, subskrybujcie kanał, żeby tego nie pominąć. I wbijajcie do sklepu na wojanshop.pl. Trzymajcie się, cześć. Puu.